Marek Żurawski, 38-letni właściciel jednej z największych firm IT w Polsce, spojrzał na zegarek i westchnął ciężko. Była godzina 22:15, ostatnie światła w biurowcu Nexus Soft dogasały, a on w końcu mógł odetchnąć, przynajmniej fizycznie, bo w głowie nadal rozgrywał spotkania, analizy, wykresy, przychody, które zawsze musiały rosnąć. Gonitwa, która nigdy się nie kończyła. Przesunął dłonią po twarzy i ruszył na podziemny parking. Jego czarny Aston Martin DBS stał tam niczym czarny lew na wybiegu. Kluczyk w stacyjkę, przekręcenie i nic. Mruknął coś pod nosem, spróbował jeszcze raz. Rozległo się tylko puste klik. No nie, serio? Wysyczał, uderzając dłonią w kierownicę.
Każda historia ma swój początek. Ta zaczyna się jak wiele innych, ale nie skończy się tak, jak myślisz.
Ten samochód był symbolem jego sukcesu, a teraz stał się pułapką. Wyjął telefon. Pomoc drogowa. Proszę czekać minimum godzinę, jesteśmy przeciążeni. Świetnie, pomyślał ironicznie. Milioner w garniturze za 10 tysięcy, uwięziony w piwnicy swojej własnej firmy. Samotność w pigułce, czuł to gorzko, niemal fizycznie. Wysiadł, zatrzasnął drzwi i ruszył w stronę wyjścia. Po drodze minął ją recepcjonistkę. Olę. Cichą, zawsze niewyróżniającą się, z małym koczkiem na głowie, prostą marynarką i uśmiechem, którego w tym budynku nikt nie odwzajemniał. Był pewien, że mijał ją setki razy, ale dziś pierwszy raz coś w niej przykuło jego uwagę. Może dlatego, że też szła pieszo. Też do metra? Rzucił, sam nie wierząc, że zagadał. Głos wydał mu się obcy, nieco piskliwy. Ola zerknęła zaskoczona, w jej oczach pojawiło się zdziwienie pomdrugeszane z lekkim lękiem, ale kiwnęła głową z lekkim uśmiechem. Tak? Do centrum. Jej głos był spokojny, bez niepotrzebnych ozdobników, a jednak biła z niego jakaś wewnętrzna siła. Ruszyli obok siebie. Początkowo milczeli. Marek czuł się niezręcznie. Co on właściwie robił? Rozmawiał z recepcjonistką? On, Marek Żurawski? W głowie rozbrzmiał mu cyniczny głos jego wspólnika, Janka. Co dalej, Marku? Kawa ze sprzątaczką? Ale coś w nim nie pozwalało mu odejść. Słuchaj, wiesz, że ja chyba nigdy nie słyszałem cię dłużej mówić? Zaśmiał się nerwowo. To było tak inne od jego codziennych, wyćwiczonych rozmów biznesowych. Ola uśmiechnęła się lekko, patrząc na chodnik. Pewnie dlatego, że pan prezes rzadko zagaduje recepcjonistki. Jej ton był łagodny, ale z nutą subtelnej, gorzkiej prawdy. Markowi zrobiło się głupio.
Może masz rację, przyznał, drapiąc się po karku. Ale wiesz, dziś dzień pełen niespodzianek. Przechodzili przez puste ulice Warszawy. Biura zmieniały się w kamienice, kamienice w stare bloki. Marek zauważył kątem oka, jak Ola na przystanku autobusowym zdjęła szpilki i założyła znoszone trampki. Z torby wyciągnęła płaszcz z łatami na łokciach. Kiedy poprawiała włosy, czuł, jak coś w nim drgnęło, jakby pierwszy raz patrzył na nią nie jak na tło biura, tylko na człowieka. Na jej zmęczoną, ale spokojną twarz. Myślałem, że mieszkasz w centrum, zagadnął niepewnie. Nie wszyscy mają tak blisko jak pan prezes, odpowiedziała z tym samym lekkim uśmiechem. Znowu ten ton, który uświadamiał Markowi, jak bardzo odizolowany jest w swojej bańce. Szli coraz dalej, przez szare osiedla z lat 70., obok starych kiosków, aptek, zamkniętych już sklepików. Marek z każdą minutą coraz bardziej żałował swoich firmowych żartów o pracy u podstaw i elastycznych godzinach dla młodych ambitnych. Słowa te, wygłaszane na konferencjach, nagle brzmiały pusto, wręcz groteskowo. W końcu doszli do bloku na obrzeżach. Na podwórku bawiły się dzieci, było prawie północ, a one czekały. Na Olę. Rzuciły się jej na szyję, jakby wróciła z wojny. Mała dziewczynka złapała ją za dłoń, a chłopiec pokazał zeszyt z rysunkami. Marek stał jak wryty. Patrzył, jak Ola wyciąga z torby bułki, jak przytula dzieci, jak macha starszej kobiecie siedzącej w oknie na wózku inwalidzkim. Na podwórku widział też mężczyznę, prawdopodobnie jej ojca, opartego o ścianę klatki, To nie była recepcjonistka wracająca z pracy. To była kobieta, która po 8 godzinach w biurze miała przed sobą kolejną zmianę, w domu, gdzie na jej barkach spoczywał ciężar całej rodziny. Ola spojrzała na niego lekko zakłopotana. Jej uśmiech zniknął, zastąpiony zmęczeniem. Myślałam, że już pan poszedł. Nie, wymamrotał Marek, czując, jak spływa na niego poczucie wstydu. Zgubiłem drogę, chyba w kilku znaczeniach. Ola uśmiechnęła się smutno, prawie niewidocznie. W jej oczach migotała świadomość przepaści, która ich dzieliła. Dobranoc, panie prezesie. Odwróciła się i weszła do klatki. Marek stał na chodniku, patrząc na rozświetlone okno na trzecim piętrze. Nigdy w życiu nie czuł się tak mały. To była detonacja jego dotychczasowego świata. Następnego dnia Marek wszedł do biura wcześniej niż zwykle. Garnitur? Został w szafie.
Dziś miał na sobie ciemny golf i marynarkę, rzadki widok, przez który ochroniarz przy wejściu aż dwa razy spojrzał na jego identyfikator, upewniając się, czy aby na pewno wpuszcza właściwą osobę. Od rana chodził jak w transie. Spotkania, tabelki, raporty, wszystko wydawało się miałkie, odklejone od rzeczywistości. Marek czuł się, jakby oglądał własne życie zza szyby. Próbował skupić się na prezentacji kwartalnych wyników, ale w głowie wciąż widział twarz Oli, uścisk dzieci, bułki w jej torbie. Czuł się rozdarty między dawnym ja a tym, kim zaczynał się stawać. Kilka razy złapał się na tym, że zamiast analizować wykresy, myślał o tym, czy dzieci Oli mają odrobione lekcje. To go irytowało, ale i fascynowało. Koło południa poszedł do recepcji. Ola siedziała za ladą, jak zawsze spokojna, z filiżanką herbaty. Na jego widok lekko się wyprostowała, na jej twarzy pojawił się cień zaskoczenia. Dzień dobry, panie prezesie. Dzień dobry, Olu. Marek uśmiechnął się delikatnie. Możemy chwilę porozmawiać? Oczy Oli były zaskoczone, wahała się. Czy to kaprys? Czy to pułapka? Przecież nigdy wcześniej prezes nie schodził na kawę, a tym bardziej nie prosił jej o rozmowę. Jednak skinęła głową. Oczywiście. Wzięli kawę i usiedli w kąciku dla gości. Marek poczuł dziwną nieśmiałość. Nie był pewien, jak zacząć. Wiesz, wczoraj, kiedy wracaliśmy, widziałem, jak bardzo jesteś ważna dla swojej rodziny. Dla ludzi. I tak sobie pomyślałem, że ja kompletnie tego nie widziałem. Głos mu się łamał. Przez lata patrzyłem na ludzi jak na cyfry w Excelu. Wybacz. Ola patrzyła na niego uważnie, ale nie przerywała. W jej oczach malowała się ostrożność. Chciałem ci podziękować. Marek westchnął. I przeprosić. Za to, że nigdy nie traktowałem cię, no wiesz, jak człowieka, tylko jak element krajobrazu firmy. Niewidzialną część systemu. Na chwilę zapadła cisza. Ola uśmiechnęła się cicho, choć wciąż z nutą niedowierzania. Panie Marku, nie musi się pan tłumaczyć. Muszę, powiedział stanowczo, uderzając lekko pięścią w stół. Bo myślałem, że wiem, kim jestem. Ale wczoraj pierwszy raz od dawna miałem wrażenie, że to, co zbudowałem, jest puste. Że mam wokół siebie tylko ludzi od targetów i deadline'ów, a nie od życia. Czułem się jak król na pustyni, bez wody, bez życia.
Ola spuściła wzrok, a potem spojrzała na niego lekko zmieszana. Zauważył w jej oczach cień zrozumienia, ale też obawę. To bardzo miłe, co pan mówi. Ale ja nie jestem nikim wyjątkowym. Marek uśmiechnął się pod nosem. To największy absurd, jaki dziś usłyszałem. Jeszcze tego samego dnia Marek zaprosił dyrektorów na spotkanie. Patrzyli na niego nieco zaskoczeni, gdy wszedł bez laptopa, bez notatek, tylko z jedną kartką. Chcę wam coś przeczytać, powiedział, a jego głos, zazwyczaj opanowany, miał w sobie niespotykaną stanowczość. Na kartce była lista. Krótka. Trzy nazwiska. Znacie te osoby? Zapanowała cisza. Jeden dyrektor spojrzał w sufit, drugi zerknął ukradkiem na telefon. Janek, jego wspólnik, zmarszczył brwi, wyczuwając, że coś jest nie tak. To sprzątaczka z recepcji, ochroniarz z parteru i kierowca naszego busa dla pracowników. Ludzie, których nie widzicie, ale bez nich to miejsce nie działa. Nie chcę, żebyśmy tylko gonili za wzrostami. Chcę, żebyśmy byli firmą, w której ludzie są ludźmi. Marek odłożył kartkę. Dopiero wczoraj zrozumiałem, że budujemy imperium na fundamentach niewidzialnych ludzi. Zapadła ciężka cisza. Janek w końcu zabrał głos. Marek, co ty opowiadasz? Mamy kluczowe wskaźniki, cele na koniec kwartału, to brzmi jak utopia. Nie, Janek, to brzmi jak sens, odparł Marek, patrząc mu prosto w oczy. Od dziś wprowadzamy budżet socjalny. Dla pracowników wewnętrznych i zewnętrznych. Nie obchodzi mnie, co musicie obciąć. Niech to będzie pierwszy projekt, który naprawdę ma sens. Bez cięć w premiach zarządu, Janek. Obetnijcie z funduszu reprezentacyjnego, z niepotrzebnych delegacji, z tych wszystkich luksusów, które zaciemniają nam obraz. Zarząd był w szoku. Rozpoczęły się ciche szmery, spojrzenia wymieniane między sobą. Marek skończył, wstał i wyszedł, zostawiając ich w osłupieniu. Wiedział, że ta decyzja będzie miała konsekwencje. Wieczorem czekał na Olę przy wyjściu. Tym razem to ona była zaskoczona. W jej oczach pojawił się cień nadziei, który szybko jednak zgasł, zastąpiony ostrożnością. Czy to gra? Czy chce coś od niej wyciągnąć? Podwiozę cię, powiedział z uśmiechem, wskazując wynajęty samochód. Aston Martin nadal stał w serwisie. Naprawdę nie trzeba, zaczęła, a Marek zobaczył w jej wzroku lęk przed tym, co nieznane. Ale ja chcę, przerwał.
Dziś to nie prezes. To Marek. Ola wsiadła, ale przez pierwsze minuty rozmowy była spięta. Marek opowiadał jej o spotkaniu z zarządem, o oporze, na który natrafił. Ku jego zaskoczeniu Ola słuchała z uwagą, a potem, nieco niepewnie, zaczęła mówić o swoich codziennych zmaganiach, o tym, jak trudno jest pogodzić pracę z opieką nad rodziną, o marzeniach, które musiała odłożyć na półkę. Marek chłonął każde słowo, czując, jak jego własne problemy biznesowe bledną w obliczu jej rzeczywistości. Twoje problemy są realne, Olu, powiedział w pewnym momencie. Moje to po prostu duże liczby na papierze. W samochodzie rozmawiali o drobiazgach, o muzyce, o ulubionych miejscach w mieście, o książkach. Marek był zaskoczony, jak naturalna była ta rozmowa. Jakby pierwszy raz od lat rozmawiał naprawdę, bez ukrytych celów, bez maski. Zatrzymali się pod blokiem. Dzięki za podrzucenie, powiedziała Ola, wysiadając. Dobranoc, panie Marku. Marek. W jej głosie słychać było delikatne wahanie, które go wzruszyło. Dobranoc, Olu. Patrzył, jak wchodzi do klatki. W sercu czuł coś dziwnego, ciepłego. Coś, czego nie dało się przeliczyć na żadne wykresy. To było jak otwarcie drzwi do zupełnie nowego pokoju w jego duszy. Przez kolejne tygodnie Marek coraz częściej przypadkiem znajdował powód, by zejść do recepcji. Czasem po kawę, czasem z jakimś śmiesznym pytaniem. Ale częściej po prostu, żeby porozmawiać. Zaczął wychodzić z biura wcześniej, jeździć z Olą, pomagać jej w organizacji rzeczy, o które nigdy wcześniej się nie troszczył, na przykład dopytując o korepetycje dla jej sióstr. Dla Olki była to nowość. Bała się. Czy to tylko jego kaprys? Czy to jakaś dziwna gra? Czy może chce wykorzystać jej skromność? Wciąż miała w pamięci, jak łatwo było być dla niego niewidzialną. Ale jednocześnie coś w Marku, jego autentyczność, to szczere zainteresowanie, powoli kruszyło mur jej obaw. Dla Marka to była rewolucja. I wywołała ona konflikty. Co ty wyprawiasz? Zapytał go któregoś dnia Janek, jego wspólnik, wpadając do biura Marka bez pukania. Jego twarz była czerwona ze złości. Płyną do nas skargi. Mówią, że prezes spędza więcej czasu na recepcji niż na spotkaniach. Zaczyna się dziać coś dziwnego z budżetem, ludzie zaczynają plotkować. Spotykasz się z recepcjonistką?
Stary, ty masz firmę wartą setki milionów. Wiem. I co z tego? Odpowiedział Marek spokojnie, choć w środku gotowało się od złości na tę płytkość. Jeśli moja wartość ma się mierzyć tym, z kim rozmawiam, to chyba nie chcę jej znać. Może właśnie to, że rozmawiam z ludźmi, którzy nie są ze sfery, czyni mnie lepszym prezesem. To była pierwsza tak ostra kłótnia między nimi od lat. I pierwszy raz Marek nie miał wątpliwości, że to on ma rację. Media zaczęły szperać, wypytywać o jego dziwne zachowania, a klienci z niedowierzaniem przyjmowali nową, ludzką politykę firmy. Miał wrażenie, że pływa pod prąd, ale w tej walce czuł sens, którego brakowało mu przez całe życie. Pewnego wieczoru Marek zawiózł Olę na kolację. Nie do luksusowej restauracji, tylko do małej knajpki, którą ona uwielbiała, tam, gdzie serwowano najlepsze pierogi w mieście. Zamówili pierogi, siedzieli przy drewnianym stole i śmiali się, jakby znali się od zawsze. Ola opowiadała mu o marzeniach o studiach, o których musiała zapomnieć, bo ktoś musiał zarabiać. Marek słuchał, czując, jak jego serce ściska się z bólu, ale jednocześnie czuł coraz większy podziw dla jej siły. Pod koniec Ola powiedziała coś, co utkwiło Markowi w głowie na zawsze. Wiesz, Marek, ty się zmieniłeś. W jej głosie słychać było już mniej lęku, więcej czułości. Na lepsze? Zapytał pół żartem, ale z nutą nadziei. Na prawdziwego. Marek poczuł, jak coś w nim pęka. Jak pancerz, który nosił przez lata, nagle się rozsypuje. To było jak wyzwolenie. Wracając, zatrzymali się przed jej blokiem. Ola chciała już wysiąść, ale Marek złapał ją delikatnie za rękę. Olu, zaczął, a jego głos lekko drżał. Wiedział, że to przełomowy moment. Chciałbym, żebyś wiedziała, że to, co się dzieje między nami, jest dla mnie najważniejsze. Ważniejsze niż wszystkie te cyfry i miliardy. Ola spojrzała mu w oczy. Jej spojrzenie było spokojne, ciepłe. W jej oczach pojawiło się wzruszenie, które onieśmieliło Marka. Dobrze, odpowiedziała cicho. Tylko nie zapomnij tego jutro, w pracy. Była to jej ostatnia próba sprawdzenia jego autentyczności. Marek się uśmiechnął. Obiecuję. Tego wieczoru po raz pierwszy od lat Marek zasnął nie z laptopem na kolanach, ale z sercem pełnym czegoś, co przypominało szczęście. Czuł, że oddycha pełną piersią. Minęło kilka miesięcy. W firmie czuć było subtelną zmianę, jakby niewidzialna ręka przestawiła akcenty z celów i deadline'ów na ludzi i relacje.
Nowy budżet socjalny działał jak dobrze naoliwiona maszyna, firma zaczęła finansować studia dla młodych, leki dla starszych, a nawet wsparcie psychologiczne dla przepracowanych zespołów. Plotki ucichły, a pozytywny wizerunek firmy, która dba o ludzi, zaczął przekładać się na wzrost zaufania klientów i nowych, ambitnych pracowników. Janek, choć początkowo sceptyczny, zaczął dostrzegać sens w tej utopii. Ale największa zmiana była w Marku. Codziennie widywano go z kubkiem kawy w ręku, żartującego z ochroniarzem, zagadującego stażystów, patrzącego w oczy, a nie w ekran telefonu. Niektórzy szeptali, że prezes chyba się zakochał. A on, o dziwo, nie zaprzeczał, tylko uśmiechał się tajemniczo. Pewnego wieczoru Marek podjechał pod blok Oli, jak robił to już wielokrotnie. Czekał, aż zejdzie, ale tym razem nie wyszła w marynarce i trampkach. Była w prostej, granatowej sukience, z delikatnie rozpuszczonymi włosami. Promieniała. Dokąd mnie dziś zabierasz? Zapytała z uśmiechem, który rozjaśniał jej twarz. Tym razem nie musisz nigdzie jechać. Marek otworzył bagażnik i wyjął piknikowy kosz. Ola roześmiała się, zaskoczona i rozbawiona. Piknik? W styczniu? W twoim pokoju, mrugnął. Mam pizzę, twoje ulubione ciastka i coś jeszcze. Zeszli do jej skromnego mieszkania. Pokój był mały, ale ciepły, pełen zdjęć rodzeństwa, książek, których Ola używała do nauki i kwiatków w starych słoikach. To było dla Marka prawdziwe, autentyczne miejsce, wolne od luksusowych, ale bezdusznych przestrzeni, do których przywykł. Usiedli na podłodze, zajadając pizzę i śmiejąc się z memów na telefonie. Marek czuł się tu lepiej niż w jakiejkolwiek restauracji, w jakimkolwiek apartamencie. Czuł się po prostu sobą. Wiesz, co jest niesamowite? Powiedział w końcu, patrząc jej w oczy, a serce biło mu jak szalone. Że ty dałaś mi coś, czego nie dał mi nikt, nawet ja sam sobie. Kropka. Co takiego? Zapytała cicho, a w jej głosie słychać było już pełne zaufanie. Prawdę. O mnie. O tym, kim byłem, a kim chcę być. Nauczyłaś mnie widzieć świat sercem, nie tylko liczbami. Ola zaczerwieniła się lekko. Nie przesadzaj. Nie przesadzam. Marek sięgnął do kieszeni. Jego dłoń lekko drżała. Wyciągnął małe pudełko. Otworzył je, a w świetle lampy błysnął prosty, ale elegancki pierścionek z szafirem. Olu, zaczął, a głos mu się lekko załamał. Czuł przypływ wzruszenia, strach przed odrzuceniem i jednocześnie absolutną pewność.
Nie wiem, kiedy się zakochałem. Może wtedy, gdy zobaczyłem cię, jak rozdajesz bułki swoim siostrom. Może wtedy, gdy mówiłaś mi, że każdy człowiek ma wartość. A może właśnie teraz, patrząc na ciebie, taką prawdziwą i piękną. Chciałbym spędzić resztę życia, ucząc się od ciebie człowieczeństwa. Wyjdziesz za mnie? Ola przez chwilę siedziała w ciszy. Łzy napłynęły jej do oczu, ale na jej ustach rozkwitł najszczerszy uśmiech, jaki Marek kiedykolwiek widział. Zakryła twarz dłońmi, śmiejąc się i płacząc jednocześnie. Marek, wyszeptała, odsuwając dłonie. Jej oczy, pełne łez szczęścia, błyszczały. Ty głupi, cudowny człowieku, tak. Tak, oczywiście, że tak. Objął ją mocno, czując, jak wszystkie jego dawne lęki, o wizerunek, o prestiż, o co powiedzą ludzie, znikają jak mgła. To był najbardziej sensowny moment w jego życiu. Pół roku później firma Marka przeszła rebranding. Nie tylko w logo, ale w filozofii. Pracownicy mówili o firmie ludzi, nie tabel, a on sam, na ślubie w małym ogrodzie za miastem, ubrany w prosty, lniany garnitur, z Olą obok, powiedział. To Ola nauczyła mnie, że nie jesteśmy tym, co mamy. Jesteśmy tym, co dajemy innym. Wszystko, co osiągnąłem, było puste, dopóki nie zobaczyłem prawdziwej wartości w oczach drugiego człowieka. Dziękuję ci, kochanie, że otworzyłaś mi oczy. Recepcjonistka i prezes, śmiali się potem niektórzy, szczególnie w prasie, która początkowo traktowała to jako skandal. Ale ci, którzy znali ich naprawdę, wiedzieli jedno, to nie była bajka o Kopciuszku. To była bajka o mężczyźnie, który pierwszy raz w życiu nauczył się kochać, nie tylko kobietę, ale ludzi, życie i samego siebie. A gdy w pierwszą noc po ślubie siedzieli razem na tarasie jego domu, patrząc na gwiazdy, Ola szepnęła mu do ucha. Wiesz, czego się boję? Czego? Że czasem pomyślisz, że mogłeś mieć kogoś z wyższych sfer. Marek roześmiał się, całując ją w czoło. Kochanie, ty jesteś moim awansem. Na człowieka.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce.